Cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, chciałem zrobić takie krótkie nagranie o grupie B trzy sześć pięć, do której y, zapisało się ponad trzysta osób i przez ponad trzy tygodnie miało okazję oglądać, jak, w jaki sposób, jakie typy podaję na Signalu. Grupa nazywała się Typy B trzy sześć pięć, była skierowana do ludzi, którzy mają możliwość w legalny sposób gry u bookmacherów zagranicznych, takich jak Pinnacle, William Hill, B trzy sześć pięć i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, zapisało się, tak jak mówiłem, ponad trzysta dwadzieścia bodajże chyba cztery osoby i te trzysta ileś osób oglądało przez trzy tygodnie, jak podaję te mecze właśnie na tej grupie Signal. Słuchajcie, po trzech tygodniach zakończyłem podawanie bezpłatne, zupełnie to była bezpłatna, bezpłatny dostęp. Zakończyłem podawanie tych typów. Przekonaliście się, jak dużo pieniędzy można zarobić, grając takie naprawdę perełki, takie jak grają najlepsi na świecie. Ale temat jest mega czasochłonny, ponieważ każdy, kto siedział kiedyś w betradarach, betburgerach, innych tego typu rzeczach, wie, że to jest żmudna robota, że to jest bardzo czasochłonna robota i oczywiście wynik można wykręcić mega, ale to wszystko kosztuje czas. Więc po trzech tygodniach yy, zamknąłem tę grupę, pokazałem Wam, że średnia stawka na kupon to była, yy, z tego co mi mówiliście, siedemset złotych. Yy, część grała po tysiąc, część grała jeszcze więcej te mecze. Słuchajcie, po trzech tygodniach zrobiliśmy, możecie to sprawdzić, prawdopodobnie jeden z najlepszych wyników na świecie. Ktoś, kto grał za siedemset kupon, wygrał ponad cztery tysiące, ktoś, kto grał za tysiąc złotych na kupon, wygrał ponad sześć tysięcy. Oczywiście możecie mi w to wierzyć, możecie w to nie wierzyć. trzysta dwadzieścia parę osób, mam nadzieję, widziało i wierzy, że to się działo. Podawałem wam mecze, mogliście je sobie zagrać. Część z was mi dziękowała, pokazywała mega fajne kupony i za to im bardzo serdecznie dziękuję. Słuchajcie, każdy z nas, kto grał bookmachera, ma gdzieś tam w tyle głowy takie małe marzenie, żeby grać tak jak najlepsi na świecie. A co to znaczy grać tak jak najlepsi na świecie? Czy to znaczy tak jak y, większość serwisów w Polsce zgaduj zgadula i generalnie dziewięćdziesiąt pięć procent y, poświęcają na reklamowanie dziadów? No nie, to nie jest najlepsza gra na świecie i zgaduj zgadula niestety tutaj nie ma żadnych szans. Żeby grać tak jak najlepsi na świecie, trzeba korzystać z najlepszych narzędzi na świecie i ja to robię. Te narzędzia są oczywiście płatne, one nie są bezpłatne, są płatne.
I tak jak mówię, pomimo tego, że ma się te narzędzia, ma się różnego rodzaju wędki, patenty, schematy i tak dalej i dwadzieścia lat prawie doświadczenia, nadal by wyłapywać te najlepsze z najlepszych, potrzeba bardzo dużo czasu spędzać dzień w dzień praktycznie przed różnego rodzaju cyfereczkami, które się zmieniają co kilka sekund i wyłapywać te perełki. Słuchajcie, pokazałem Wam, że zrobiliśmy naprawdę wynik totalna petarda. Sprawdźcie, znajdźcie serwis, który zrobił wynik lepszy. Oczywiście nie mówię o tych ludziach, którzy grają po pięć, po dziesięć złotych, bo oni tam mogą robić i wiecie, wy, sześć milionów mogą zarobić. Tylko że to jest wszystko gra za małe stawki, a jak wiecie, ja o tym nieraz mówiłem, czy podawanie typów na jakichś stronach dla totalnego fanu, czy gra za pięć dziesięć złotych, to jest kompletnie inna gra niż masz położyć na przykład tysiąc czy dwa tysiące złotych na kupon, nie mówiąc już, nie mówiąc już o stawkach typu pięć dziesięć tysięcy. Słuchajcie, ponieważ mamy w grupie bardzo dużo osób, co mnie mega zaskoczyło, z bardzo wysokimi kapitałami na grę. Ostatnio zadzwonił do mnie Mateusz, Mateusz serdecznie pozdrawiam. No i Mateusz, jak mi podał swój kapitał, no to mówię, chłopie, to dołączyłeś do kilku osób, które również grają takim kapitałem. No i było to sto tysięcy złotych. Także powiem Wam, że naprawdę to już jest grubo, bo są oczywiście ludzie u nas w Akademii grający po dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy kapitałem. Jest kilku takich pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, ale stuwa to już się robi naprawdę gruby temat i to już jest naprawdę poważna gra. No i właśnie tak żeśmy rozmawiali z tym Mateuszem i z innymi ludźmi i oni mi powiedzieli, w sumie naprowadzili mi na pewien, na pewien taki nowy, że tak powiem, nowy kierunek myślenia, że jest w Akademii, jest w One Pass typach jakaś grupa osób, która, którą tak naprawdę interesuje absolutny profesjonalizm, absolutne zarabianie i oni w żaden sposób nie chcą grać, żeby grać, tylko oni chcą zarabiać kasę. Więc tak sobie posłuchałem tych ludzi, posłuchałem i stwierdziłem, że no faktycznie trzeba zrobić będzie grupę dla tych, którzy, tak jak mi chodzi dzisiaj, nawet pisał ktoś z Was, że no fajne są te kupony po dwie jednostki, po trzy jednostki, bo przypominam, stawkujemy w skali jeden pięć, ale nawet osoby z grupy One Pass Typy powiedziały mi, czy nie mógłbym podawać samych tych typów po pięć jednostek, bo one wchodzą, bo tam jest fajny zysk, więc po co ja w ogóle podaję takie po jedną, po dwie jednostki i tak dalej.
No więc powiem wam, że w pewnym momencie pomyślałem sobie, że faktycznie, kurczę, to jest tak, że wśród nas są różni ludzie. Ci ludzie mają różne oczekiwania. I tak jak słynny pan Stanisław chce wygrywać na wakacje co roku mega ekskluzywne z żoną i jemu to wystarczy, tak są ludzie na przykład w, wśród patronów, którzy oficjalnie mi piszą na przykład, że oni mają dwieście złotych na grę i oni chcą, że tak powiem, jak najwięcej grać, najlepiej dziennie po dziesięć kuponów i dla nich zarobek to jest temat drugorzędny, oni to traktują jako odskocznia, oni przeznaczają sobie dwieście złotych miesięcznie na grę i oni chcą się po prostu bawić. No więc faktycznie nie może być jednej grupy, gdzie będą ci wszyscy ludzie e, wspólnie przebywali, no bo to się troszeczkę zaczyna ze sobą gryźć. Ponieważ ten temat y, typy V I P dla tej grupy B trzy sześć pięć, jak ją nazwałem, czyli tych ludzi, m, którzy mają możliwość legalnego, legalnej gry za granicą, spotkała się z waszym mega, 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 że tak powiem, y, zadowoleniem. Pomyślałem, że muszę zrobić coś takiego na Polskę, tak? Pomyślałem i zrobiłem. Jak wejdziecie na stronę Akademia Gry i klikniecie, tutaj macie typy V I P Polska, to tu słuchajcie na dole wszystko sobie poczytacie i zobaczycie, o czym ja w ogóle piszę, dlaczego ja chcę to zrobić i tak dalej, i tak dalej. Generalnie zależy mi na tych ludziach, słuchajcie, którzy faktycznie podchodzą do tematu czysto biznesowo, bez żadnych tam, wiecie, podjarek pod tytułem Legia wygra czy Legia nie wygra, tylko oni chcą uderzać konkretnie, oni chcą, tak jak graliśmy właśnie na, ty, na tym B trzy sześć pięć, oni chcą konkretny wynik. Oni nie chcą grać, powtarzam jeszcze raz, żeby sobie grać, tylko oni mogą sobie zagrać, tak jak mi mówią, i pięć, i sześć razy w miesiącu, ale oni chcą po prostu zarabiać pieniądze. No więc dla tych ludzi, którzy tak myślę grają na przykład na kupon przynajmniej te sto złotych, to dla tych ludzi jest ta grupa, typy V I P Polska. Jeśli chciałbyś do tej grupy dołączyć, w tej chwili masz jeszcze taką szansę przez najbliższe parę dni za dosłownie grosze. Ja ustaliłem dostęp naprawdę na poziomie groszowym, bo każdy, kto grał Bookmachera większymi stawkami, będzie doskonale wiedział, że dostęp na trzy miesiące do tych typów na Signalu za tą kwotę, którą tutaj ukryłem pod tym rysunkiem, to jest po prostu śmiech na sali i ona tą kwotę odzyska prawdopodobnie już po pierwszym zagraniu.
Wymyśliłem sobie też, że ludzie, którzy oglądali na przykład to, co pokazywałem na tym sygnalu B trzy sześć pięć i wiedzą, że tak naprawdę to nie jest tylko to, że ja sobie pogadam, tylko udowodniłem im w trzy tygodnie, że można naprawdę fajnie wygrywać i można bardzo dużo wygrywać. Więc tych ludzi, którzy już mi ufają w pewnym sensie, zapraszam również za symboliczny dostęp na sześć miesięcy dostępu. Dlaczego nie na miesiąc? Już Wam tłumaczę dlaczego. Dlatego, że jeśli my mamy nastawić się na naprawdę absolutną profeskę, to wy nie możecie mi narzucić z góry, że na przykład ja mam podać w ciągu miesiąca dziesięć spotkań, bo ja się na to nie godzę. Ja idę pewną drogą, tak jak wam mówiłem, różnego rodzaju betradary, betburgery i różne inne dziwne programy. Jeśli one mi pokażą, że dzisiaj są dwa mecze do zagrania, to ja wam podaję dwa mecze, tak jak to robiłem tam na tamtej grupie. Jeśli przez dziesięć dni nie będzie kompletnie nic do gry, ja wam nie podam absolutnie żadnego meczu. Mamy tutaj postawić na totalnie profesjonalną grę. Mam ambicje takie małe, żeby to był absolutnie numer jeden wynik na świecie. Amerykanie w Europie, powiem wam szczerze, sprawdzicie to, sprawdzicie. W Europie bez problemu będziemy number one. W Ameryce, w Stanach są serwisy, które wykręcają takie, takie wyniki, że po prostu totalny szacun i tam będzie ciężko, że tak powiem, o tak zwane pudło, ale naprawdę możecie wygrać fajną kasę. Nic wam nie mogę obiecać, bo to, jak wiecie, są zakłady bukmacherskie. To jest niestety pewnego rodzaju hazard, aczkolwiek nie do końca, bo tak jak mówię, jeśli korzystasz z pewnego rodzaju narzędzi, z rzeczy przewidywalnych, sprawdzalnych w długim dystansie, to to się już ten hazard jakby chyba tak do końca e, nie robi. Słuchajcie, na, dlaczego nie ma tego miesiąca, żebyście właśnie mieli spokojną głowę, żebyście dołączyli na przykład na trzy miesiące i po trzech miesiącach, jak sami widzicie, po trzech tygodniach zrobiliśmy taki wynik, to po trzech miesiącach ten wynik może być gigantycznie, kosmicznie fajny. I na to liczę. Liczę tutaj na wasz pełen profesjonalizm, na broń Boże codziennie pytna, nie liczę na pytania na sygnalu pod tytułem proszę pana, dzisiaj będzie ty, proszę pana, nie, nie, nie. Jeśli masz takie podejście w głowie, to absolutnie ja cię do tej grupy nie zapraszam. Zapraszam tylko te osoby, które chcą naprawdę Jak to mówi nasz słynny piosenkarz, poczuć pieniądz i, i chcą zarabiać, tak? Po prostu chcą zarabiać. Słuchajcie, jak zwykle nie mam kartki, mówię to wszystko z głowy, być może się powtarzam, za co przepraszam. E, zaraz muszę jechać e, do swojego małego pieska Shih Tzu, bo wczoraj miał operację, więc już tam myślami gdzieś jestem, e, słuchajcie, gdzieś tam e, dalej, więc dlatego tak być może mówię chaotycznie, ale chciałem to zrobić, to nagranie jeszcze dzisiaj, żeby gdzieś koło tego, załóżmy trzynastego, czternastego zamknąć już te, te zapisy do tej grupy. Czy ja ją zamknę całkowicie? Jeszcze muszę o tym pomyśleć, bo z jednej strony na pewno ten dostęp nie będzie w takich cenach, jak jest w tej chwili, bo jak sami tam klikniecie, to zobaczycie, że to jest, mówiąc szczerze, śmiech na sali. Śmiech na sali. Ale ja wiem, jakie są realia w Polsce. Robiłem kiedyś, nawet miałem wam o tym powiedzieć, robiłem dawno, dawno temu pewną ankietę. Wzięło w niej udział ponad siedemset chyba pięćdziesiąt osób i słuchajcie, wyniki to po prostu były dramatyczne. Wyszło to mniej więcej na tej zasadzie. Polak, który gra w zakładach bukmacherskich, chciałby grać codziennie, wysokie kursy. Co rozumie przez wysokie kursy ten człowiek? Ten człowiek rozumie przez wysokie kursy, z tego co odpowiadali, ja dobrze pamiętam, dwa czterdzieści w górę na singla. Czyli chciałby grać codziennie, wysokie kursy, e, najchętniej trzy, cztery do pięciu kuponów. Chciałby, żeby z tego było trafione około, przynajmniej, pamiętam jak oni odpowiadali, minimum siedemdziesiąt procent, a najlepiej osiemdziesiąt do osiemdziesiąt pięć procent. No i tak by chcieli właśnie grać. I na końcu było pytanie, ile jesteś w stanie zapłacić za takie mecze i za, za takie wyniki? I były różne widełki, słuchajcie. I najwięcej ludzi, dziewięćdziesiąt procent, wskazało siedemdziesiąt złotych. I ja tak sobie pomyślałem wtedy, kurczę, coś nieprawdopodobnego. Czyli w Polsce ludzie to są ludzie mega naiwni. Czyli oni faktycznie łapią się na to, że jest trylion, kwadrylionów do wygrania za dwa złote na kuponie i to jest największa dla nich podjara. Bo oni oczekują, że ktoś im poda mecze. No generalnie, co ja wam będę przedłużał, oni oczekują rzeczy nierealnych. Większość ludzi w Polsce grających u bukmachera oczekuje rzeczy nierealnych. Ja się domyślam, że ktoś nawet widząc ten trzytygodniowy wynik, podejrzewam, że może, mogą się znaleźć osoby, które będą mówiły, no tak, no niby wynik fajny, ale jednak dwóch pan nie trafił. I to są ludzie, których zapraszam do Akademii Gry, na lekcję numer jeden i tam będą mieli podstawy tej zabawy i, i tak dalej. Wracając do tematu, słuchajcie, tak mi się właśnie pomyślało, że taka grupa to będzie totalna petarda.
Zrobi się pewna selekcja. Ci ludzie, którzy chcą dużo grać, będą dużo grali na innych grupach, a tutaj będziemy robili wynik, wynik, wynik. Także jeśli chcecie, zapraszam serdecznie. Każdy, kto dołączy na sześć miesięcy, dostanie ode mnie ten gratis notes, o którym mówiłem bodajże wczoraj albo przedwczoraj. Notes jest fajny, pokazywałem go już paru kolegom, powiedzieli, że wow, jest fajny, zmienia zupełnie podejście do, do całej tej zabawy, w cudzysłowie zabawy, i naprawdę zaczyna człowiek myśleć inaczej, a jak myśli inaczej, zaczyna wygrywać pieniądze, a o to, mam nadzieję, większości Wam chodzi, żeby wygrywać pieniądze, a nie grać dla samej gry. Więc słuchajcie, jeszcze przez parę dni możecie dołączyć, zakładka Typy V I P Polska. Yy, I tyle, słuchajcie. Macie jakiekolwiek pytania do mnie w tym, w tym temacie? info małpa akademia gry kropka p l. Mam serdeczną prośbę, ja to podaję już po prostu do znudzenia ten adres mailowy. Nie zadawajcie mi pytania w czterdziestu pięciu miejscach na, e, czy to na YouTubie, czy na Facebooku, czy gdzieś. Piszcie, proszę, bardzo Was o to proszę, na maila. Wtedy ja mam szansę sprawdzić historię rozmowy, o co temu komuś chodziło, o co pytał i tak dalej, i tak dalej, o czym żeśmy rozmawiali. Jak wy mi zadajecie pytania w kilkunastu miejscach, ja nie mam szansy naprawdę łazić wszędzie. Poza tym są jeszcze moi przyjaciele na, na Facebooku, gdzie tylko, jak wiecie, włączam możliwość komentowania, to oni się cieszą niesamowicie i wypisują tam takie brednie, że to już nawet nie chce mi się tego komentować i posłucham się mądrzejszych od siebie. W ogóle, że tak powiem brzydko, zleję ten temat. Faktycznie, jak to mówią nieraz mądrzy ludzie, Robert, świata niestety całego nie uleczysz. I tyle. Także słuchajcie, jesteście zainteresowani, typy będą tylko i wyłącznie do polskich bookmacherów, do wszystkich tych, którzy są legalni, będziecie je mogli sobie bez problemu oczywiście tam te mecze zagrać. Mecze to będą naprawdę perełeczki i sami zobaczycie. Zresztą jak byliście na tej grupie B trzy sześć pięć, to widzieliście, że my tu nie zgadujemy absolutnie, czy wygra Legia, czy wygra ktoś inny, tylko gramy zakłady opłacalne i takie, na których można zarobić. Do tego powiem Wam, chodzi mi po głowie jeszcze opcja late goal, żeby do tej grupy dokopsować jeszcze ewentualnie late goale. Bardzo fajna sprawa na wygrywanie, ale oczywiście też nie do podania publicznie, bo, bo po co. W ogóle myślę, chciałem na koniec powiedzieć, że myślę, żeby w ogóle ograniczyć tą aktywność na tych Facebookach, na tych YouTubach, bo w sumie tak mamy już bardzo, bardzo dużo ludzi, więc chciałem powiedzieć, że moglibyśmy zejść do podziemia, ale to mi się troszeczkę źle kojarzy, więc Chciałbym, gdzieś tam mi po głowie chodzi, żeby zrobić to jakby yy, po prostu, wiecie, ściśle tajne przez poufne, żeby po prostu ludzie, nie wszyscy musieli to widzieć, oglądać i tak dalej, bo jak sami wiecie, sukces innego człowieka w Polsce bardzo, bardzo denerwuje niektóre osoby, dlatego po co mają widzieć, że zarabiamy, że rozbijamy po kolei tych bookmacherów, a niech sobie myślą, że nic nie trafiamy, że to jest wszystko ściema i tak dalej. Także macie pytania, serdecznie zapraszam i prosiłem właśnie, <laughs> żeby mi teraz przez piętnaście minut nie pisali, to kurczę, mam powiadomienie za powiadomieniem. Ludzie są naprawdę cudowni, kochani <laughs> i w ogóle rewelacja. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Pamiętajcie, macie coś, jakiekolwiek pytanie, cokolwiek, info małpa akademia gry kropka p l. Naprawdę odpisuję po kolei na te maile. Każdy dostanie. Bardzo Was proszę o cierpliwość, odrobinkę cierpliwości. Będzie wszystko tak, jak ma być. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć, hej.